Cześć! Na początek kilka zagadek. Dlaczego trzymam portfel w ręku i kto to są niewidzialni wrogowie marchwi? Za chwilę to opowiem i wszystko Wam wyjaśnię. Ale najpierw o tym, co wydarzy się już 10 marca o godzinie 19 na portalu ewarzywnictwo. Mianowicie, uwaga, mówię, będzie to konferencja marchwiowa Bayer Seminis. Wydarzenie, którego nie możesz przegapić. A dlaczego? Już mówię. Na pewno znacie Seminis z wielu ciekawych odmian. Gdybyście poszli na pola kalafiora, brokuła, porozmawiali z producentami, powiedzieli tak. Gdybyście porozmawiali z producentami fasoli, grochu, powiedzieliby nie ma lepszych. Gdybyście zeszli do tuneli foliowych, zobaczyli ogórki partenokarpne, czy w polu, czy w tunelach, powiedzieli rewelacja. Również ci, którzy dotknęli naszych cebul i znają ich plon i potencjał, powiedzą tak. Ale czy znacie Seminis z marchwi? Co oni tam mają ciekawego? Dlaczego tak się ludzie interesują nowymi odmianami i co w nich jest wyjątkowego, dowiecie się już 10 marca o godzinie 19 na portalu ewarzywnictwo. Ochrona. Kim są ci niewidzialni wrogowie? Już mówię. Na wielu konferencjach powiedzieli wiele ciekawych rzeczy, ale ci mówili o tym, jak dobrze ochronić marchew przed starcem, przed psianką, przed bawełnicą. I ci niewidzialni wrogowie, czyli nicienie, zgnilizna twardzikowa. O tym wszystkim opowiemy na naszej konferencji. Uwaga, czas na wyjaśnienie zagadki. Czemu mam ten portfel w ręku? Otóż nasz gość specjalny powie Wam, jak zarobić na marchwi, co zrobić, żeby pieniądze trafiły do portfela, dlaczego ważny jest też handel. I o tym opowiemy już, uwaga, 10 marca o godzinie 19. Zapraszam, chodź, to jest bardzo ważne wydarzenie. Portal ewarzywnictwo.